Ahoj, żeglarze! Cała naprzód!
Nagrywam.
Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, jak zarzucić kotwicę. Jesteśmy trochę od brzegu. Pierwszy raz to robię. Kotwicę się odblokowuje. Się składa w ten sposób. Widzicie? I tak jest złożona kotwica. Teraz ją rozkładamy. Cak, cak, cak. I to musimy zablokować, czyli kręcimy w drugą stronę. I tak zarzucamy kotwicę. Dodam tylko, że pierwszy raz to robię. Uwaga, lub. Poszła. <laughs> Yeah. Później się będziemy martwić, jak ją wyciągnąć. Siema, jesteśmy właśnie na stateczku i próbuję przymocować GoPro, tak żeby było widać,
Ale to musiałem pójść i powiedzieć, że za pół ceny im to sprzeda.
gdzie jesteśmy. A może tak? Też nie.
Znalazłam białego kraba. Biały krab.
Wiemy?
Żywy biały krab. Siatka by była potrzebna. Biały.
Siatki nie ma.
Gdzie siatka?
Zajęta.
GoPro, GoPro.
Krab jest.
Pilnuj Wojtek.
Białego kraba mam. Ja jestem łowcą krabów. Amator, łowcą krabów amator.
Tak?
Białego kraba. Białego.
Słuchajcie, moja kochana Izabela złapała białego kraba, to znaczy znalazła. Już wam idę go pokazać.
Albinos. Ciekawe, pewnie to...
Właśnie nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywa biały krab.
Albinos. Tu, tu, tu. Tu, uwaga, zamykam. Ale żeś znalazł.
Zarzucacie daleko kotwicę, dlatego, żeby można było powoli łódkę do niej podciągnąć. Spokojnie sobie przy brzegu siadacie na łódkę, później do kotwicy podpływacie i kotwicę wyciągacie. O, proszę. Kotwicę mamy. Odpinamy zabezpieczenie od kotwicy. Podnosimy krążek do góry i kotwica sama się zamyka. Siap, siap, siap. Tak mamy zamkniętą kotwicę. Zabezpieczamy ją, żeby się nie otworzyła. Wrzucamy do luku bagażowego. Zamykamy i odpływamy. Płyniemy dalej.
Wyspa zaliczona. Płyniemy dalej.
Jesteśmy jak Krzysiek.
Zaznaczona. Tam, gdzie staliśmy, to byliśmy tutaj, Rykul. Muszelki ma.
A to my możemy opłynąć.
Tutaj taką wyspę sobie wykupić i zbudować.
No, ale kasy.
O, tutaj Muntan jest.
A ta wyspa ma jakąś nazwę?
Ta jest Muntan.
Jak? Muntan! To jest Muntan. Uwaga.
Fale dał. 3, 2, 1.
Ło.
A nie mówiłem?
Ale co?
O!
O! On miał podwójne tempo od nas.
No.
Pomyślę sobie, jakby tamto full powera dało.
No.
Takie atka byśmy mieli.
O kurczę.
Widzieliście to?
No. Aż podskoczyliśmy.
Ale mi się wydało, że Gostek dał gazu. Jak widział nas, że dał gazu, mi się wydaje.
Też tak zauważyłem, że
No?
No, że więcej zaczęło lecieć ten.
nagle jak płynął, to większe fale były.
No, widziałem.
Specjalnie to zrobił?
Tak.
Tak. Wiedział, że my lubię
Żeby...
Żeśmy mieli...
hardcora.
A czy możesz jeszcze przyspieszyć?
Tak.
To przyspiesz. O!
No, trzeba zwolnić.
O! Po uszach dało.
Bo jak on Tu w zasadzie nie płyniemy, a my mamy.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
Tam daleko na wprost jest Biograd. A tam daleko na wprost jest Sveti Jakob i Filip.
Knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I
Co się stało?
Fischerdorf.
Właśnie jem sinice. Bardzo dobre. Jak będziemy na lądzie, kupię z 10 takich.
Witam Was ponownie, Wasz kapitan. Zaparkowałem tutaj koło Fischendorf naszą przepiękną łodzią. Powiem Wam, że naprawdę warto wynająć taką łódź motorową. Tylko tak, jeżeli bierzecie tą tańszą bez licencji, to weźcie się, uzbrojcie w cierpliwość, że trzeba na półgazie płynąć powoli, bo na full gazie jest głośno i tak powoli płyniecie. Ale jest taniej i nie trzeba licencji. No a ja licencji nie mam, także nie powiem Wam, jakie są wrażenia z płynięcia dużą łódką. W każdym razie zaparkowałem tutaj w Fischendorf, a teraz zobaczcie tam do tyłu. Tam jest Biograd i zaraz przepłyniemy całą tą długość do Biogradu. I tam pokażemy Wam dalszy ciąg. Wszyscy razem, razem cieszmy się, popłyniemy tam na brzeg, tam zdobędziemy rybek 5. Kanaka, kanaka, huaj.